Witam serdecznie, Lukas z tej strony, zapraszam Was na materiał. Jak w temacie brzmi, zawsze to mnie wkurza trochę. Jak Wam wytłumaczyć, zapraszam Was na temat dramów w internecie polskim. W ogóle polski temat polskiego youtuberstwa, jak dla mnie to mówił. Czy to jest wada, czy jak to wygląda u mnie. Znaczy ogólnie jak to patrzę na jako widz, mały znany, osoba, która nagrywa filmy. Po pierwsze nie jestem youtuberem, po drugie jestem osobą, która nagrywa filmy na YouTube'a. Czemu nie uważam się, że jestem youtuberem, bo zarabiam bo nie zarabiam, bo nie jestem komercyjną osobą, czyli nie zarabiam na filmach na YouTube. Owszem, są reklamy, pojawiają się reklamy, ale to są bardzo znikoma kasa i przede wszystkim z tego, że żyję, że ja pracuję, więc ja się uznaję jako osoba, która, jakby wam wytłumaczyć, prowadzi swoją pasję i przede wszystkim dla siebie to robię. To takie kilka słów na temat wstępu. Zaczniemy od tego, co mnie wkurza ostatnio w polskim YouTube, tak zwane dramy. Co to są dramy w ogóle? Dramy to są w ogóle muzyka dramy bears, czyli muzyka elektroniczna. A tak serialnie troszeczkę powiem tak, uznaję, że to jest troszeczkę dziwne, ze względu na to, że to jest nabijanie ludziom troszeczkę w głowie swoich nieprzemyślanych albo przemyślanych bardzo pochodnie reakcji. Tak, to jest po prostu przemyślane pochodnie reakcje. Co ja zrobiłbym, jakby mi ktoś wyznał, że drama to mnie jest, że coś skłamałem z czymś tam, po prostu bym to olał. Dla mnie to jest, inaczej powiem, na polskim YouTube, na polskim internecie siedzę około 15-16 lat.
Jestem osobą, która jest administratorem forum, z którego zapraszam. Jeżeli chcecie wiedzieć, jaki to jest oczywiście na temat DC Correct. I po prostu jestem administratorem, a wcześniej jeszcze używałem tych właśnie programów typu Direct Collect i spotykałem się bardzo dużą stopniem chamstwem w tych programach i po prostu ja jednej rzeczy nie lubię, chamstwa. I robienia coś pod publikę. Jak jestem osobą, która nie jest komercyjną osobą, jeżeli ktoś mi zaproponuje współpracę związaną z komercyjną rzeczą, to ślicznie, ale podziękuję. Na mnie ważniejsze jest przekazanie Wam wiedzy, a przede wszystkim i rzetelne przede wszystkim przekazanie wiedzy. Teraz ostatnio oglądam trochę materiałów swoich i troszeczkę dochodzę, że jednak powinno troszeczkę być inaczej zredaktowane, inaczej powiedziane, inaczej dla Was to powinno być inaczej zrozumiałe. Owszem, niektóre materiały są troszeczkę za mało zrozumiałe. Dla mnie są zrozumiałe, bo ze względu na to, że jestem informatykiem, magistrem informatyki, więc dla mnie to jest bardzo zrozumiałe, ale dla takiego przeciętnego osoby, która słucha mnie, troszeczkę za bardzo. Co do dramów, mówię, śmieję się z takich osób, jak ktoś próbuje zrobić dramę. Ze względu na to, że to po prostu jest trzepanie ludziom głowy oglądalnością. Nie zauważyliście, że takie materiały bardzo popularne są? Jak dla mnie to jest bardzo dziwne. Polski YouTube bardzo zeszło na psy. Siedzę, owszem, siedzę jako osoba, która użytkownik youtubera. Siedzę około 5-6 lat. No, 5-6 lat, z czego trzeci rok nagrywam na filmy i uważam, że troszeczkę schodzi na psy. Ciężko się wybić takiemu człowiekowi jak ja, a tym bardziej, że ja nie jestem niekomercyjną osobą, która po prostu i tak nie czerpie z tego korzyści. Powiem szczerze, przez 3 lata zarobiłem 40 zł.
Czyli praktycznie jedna wizyta kogoś, którego robię komputer, więcej zapłaci niż przez 4 lata na YouTubie. A zainwestowałem bardzo dużo. Ze względu na to, że bardzo mocno zmodyfikowałem komputer i programy do nagrywania, renderowania też są drogie, więc korzyści dla mnie to jest korzyść wizualna, jak to widzę, że wszystko funkcjonuje. A co do takich dramów, to weź za przeproszenie spierdolili to. Ja powiem wprost, ja jestem człowiekiem, który nie owija w bawełnę i coś takiego jak dramy powodują mi obrzydzenie, jak oglądam takie coś. Wszystko robić pod publikę, pod publiczność. Ja powiedziałem, ja nagrywam materiały od serca dla siebie, ze względu na to, żeby troszeczkę pokazać na polskim YouTube, że też osoby, które są mało znaczące, mało mają mały ten tort, kawałek tortu, też potrafią nagrywać, ze względu na to, że dla mnie to jest bardzo ważne, ze względu na to, teraz będę się powtarzał, dlatego też, że po prostu przez te 3 lata bardzo się otworzyłem dla was. Zobaczcie, jak na przykład materiały z 3 lata temu nagrywałem, że były te właśnie takie dziwne sformułowania, które ja też sam widzę, że są źle sformułowane, które prawdopodobnie na 98% będą zredaktowane inaczej, inaczej opowiedziane, inaczej słowami powiedziane. Czekam, aż właśnie kolega się jeden z widzów odezwie, żeby mi pomógł właśnie w notorycznym, jakby powiedzieć, ja nie mam czasu na to, żeby zrobić retusz, rendering, czyli opracowanie tego materiału. Ja tylko potrafię, ja mam czas na nagranie, nawet czasami tego czasu nie mam. Po prostu praca zawodowa, B siłownia, C troszeczkę dla siebie, trochę siedzę na komputerze, troszeczkę samemu się sobie chcę coś porobić, a czasami nie mam takich rzeczy.
To taki mój autolog związany z dramami. Mam nadzieję, że się Wam szybciutko ten film spodobał. Subskrybujcie, komentujcie i łapeczkę w górę, ale rozsądnie. Czy Wam się podoba, czy nie. Trzymajcie się, pa, do usłyszenia.